Czekamy na występ kabaretu Łowcy.B, którym zadamy za chwilę kilka krótkich pytań. Co was najlepszego spotkało w tym roku?
Niebieska ściana.
Moja córka nauczyła się pływać.
Urodził mi się syn.
Nie mam bladego pojęcia.
A co was najlepszego dzisiaj spotkało?
Spadła gąbeczka.
No bo to jest naprawdę w pierwszej trójce.
Dzisiaj dostałem 550 gwiazdek od Bartosza Gajdy w Skyforce.
Ja przegoniłem Bartosza Gajdę w Skyforce i dogoniłem, zbliżyłem się bardzo do Piotra Kozaka.
Ja dostałem na konto 500+, serio.
Jaki jest wasz ulubiony element garderoby?
Czapka.
Rękawiczki.
Foksal.
A jakie jest wasze ulubione miasto?
Pszczyna.
Żory.
Foksal.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Gdzie najbardziej chcielibyście spędzić wakacje?
Na Islandia. Na Islandia. On nie wie. Proszę dalej.
Na Foksalu.
Malediwy.
Lato czy zima?
Lato.
Wiosna.
Lato.
Grzegorz Lato.
A morze czy góry?
Morze.
Góry.
Jeden góra wystarczy.
I morze.
Gdybyście mogli wybrać jedną osobę, przed którą chcielibyście wystąpić, kto by to był?
Papież.
Steve Jobs.
Foksal.
Tata Gajdy.
A kto jest waszym wzorem?
Tata Gajdy.
Pitagoras.
A kwadrat plus B kwadrat równa się C kwadrat.
To samo.
Czyli, aha, w skrócie Pitagoras.
Gdybyście mogli stać się jednym zwierzęciem, jakie by to było?
Gołąb.
Hiena.
Smok.
Małpa.
Panu idzie. Się nie spodziewałem. Teraz proszę podać drugą literę jakiegokolwiek imienia.
Trzy rzeczy, bez których nie wyobrażacie sobie życia.
Krew. Woda. <laughs> I kolegi.
Serce, mózg i lody bakaliowe.
Prawa. Powietrze i pazdan. Mi te dwie rzeczy wystarczą.
Skyforce i gwiazdki.
Bring water. Naciśnij. Bring the drink. I tańczy dla mnie.
Dziękujemy. Bartosz Góra, Sławomir Szczęch, Maciej Szczęch.
I Bartosz Gajda.